Witajcie, kochani. Trochę mi tam hałasują w kuchni, ale damy radę. Witam serdecznie, nazywam się Beata Ślusarek. Moi drodzy, weszłam tylko na chwilę, dlatego że ja, słuchajcie, w ogóle nie mam czasu, a już tam marudziliście, że nie ma pitu pitu i że za mną tęsknicie. A ja, słuchajcie, mam tyle pracy, że nie mam czasu nawet odpisywać wam na wiadomości. Nie wspomnę o telefonach nieodebranych. <laughs> Dzisiaj cały dzień będę inicjować, jutro cały dzień warsztaty, więc no nie mam czasu po prostu, dlatego chociaż na chwilę do Was wchodzę. Mało tego, dzisiaj siedząc w wannie chciałam Wam zrobić opis jutrzejszej pełni, bo zaczęłam się fascynować po prostu astrologią wedyjską. Jest przepiękna. Uwielbiam mitologię w ogóle. Wiecie, że ja uwielbiam wszystko, co jest związane ze starożytnymi um, kulturami. <laughs> Czytam, co piszecie. Ze starożytnymi kulturami, ze starożytnym podejściem do duchowości. Uwielbiam po prostu. Dlatego gdzieś ta astrologia wedyjska zaczęła mnie fascynować.
Natomiast nie jestem specjalistką w, w tej dziedzinie, więc nie będę mówiła, że ja tutaj się znam nie wiadomo jak na astrologii. Nie, nie, nie. Zrobiłam tam kilka kursów, ale nie, nie nazwałabym siebie w życiu astrologiem. Natomiast podczytuję sobie wszystko, co, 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 co mnie interesuje, w związku z tym gdzieś ta wiedza mi się sama też układa, dlatego chętnie Wam też przekazuję. Dzisiaj, słuchajcie, trzy, dwa razy napisałam, bardzo się, że tak powiem, przyłożyłam, dlatego że wszystko łącznie, bo tam jest dużo takich treści dla nas, dla Europejczyka niezrozumianych, więc też szukałam informacji, co, jaki zwrot, co oznacza i tak dalej. Ja lubię dociekać do pewnych rzeczy i słuchajcie, zrobiłam taki długi post i się skasował. Potem zrobiłam drugi post i się skasował. No i niestety, <clears throat> niestety nie, da, nie dało się, nie dało się. E, więc mówię, w związku z tym, że już nie mam czasu, mam za chwilę inicjację, nie będę miała czasu teraz napisać, więc może Wam chociaż wspomnę na ten temat. Słuchajcie, jutro jest przepiękna pełnia, przepiękna, ona jest w Pannie. Natomiast dlaczego ja mówię, że jest przepiękna? Dlatego, że jak sobie podczytałam e, w ogóle pod kątem astrologii wedyjskiej, jakie energie, jakie planety, no po prostu coś, coś pięknego. I dzisiaj tak przymierzam, słuchajcie, wy wiecie, że ja rano nie potrafię pracować, nie lubię rano pracować, dlatego że ja często siedzę bardzo długo, do późna, w związku z tym ja rano jestem nieprzytomna i pracuję dopiero od tak dwunastej, od pierwszej, bo muszę sobie zrobić jakieś zakupy, muszę się ogarnąć i od dwunastej zaczynam sesję albo od trzynastej. Dzisiaj od trzynastej zaczynam, więc jeszcze mam chwilunię. Um, dlatego pozwolę sobie tak krótko powiedzieć o tej pełni. Jak znajdę chwilę, to jeszcze raz napiszę, bo tam naprawdę są fajne treści na tą pełnię, a tak tylko Wam zaznaczę, czego będzie dotyczyła, więc zwróćcie uwagę na siebie. W ogóle słuchajcie, od wczoraj dosyć mocny jest, dosyć wysoki, może tak bym powiedziała, rezonans Schumanna. Dla niezorientowanych, co to znaczy? To znaczy, że magnetyzm Ziemi się podnosi, że jest jakby wyższa wibracja, która jest spowodowana nie jakimś hokus pokus, tylko tym po prostu, że są burze na słońcu i te burze, te energie docierają do nas i to podnosi magnetyzm całej Ziemi, a w związku z tym my możemy odczuwać różne dolegliwości. Czasami jest tak, że macie, ja na przykład się czułam wczoraj jak na haju, świetnie mi się robiło inicjację, ludzie mieli piękne wizje i w ogóle było cudo, ale na przykład możecie to też odczuwać w sposób taki, że będziecie osłabieni, że chce się Wam spać, albo mo- mogą być osoby rozdrażnione, mogą się uwalniać jakieś emocje, więc jest, jest taki, powiedzmy, nie jest to jakieś wielkie, wielkie podniesienie tego rezonansu, natomiast Możecie odczuwać takie wrażenie takiego małego haju i tak dalej. I słuchajcie, ten haj nie tylko jest związany <laughs> z tym podniesionym rezonansem Schumanna, ale też z tym, że idzie bardzo silna pełnia. Ona jutro w zasadzie ma kulminację po dziewiątej, tam dziewiąta, nie pamiętam, siedemnaście czy dziewiętnaście jakoś. Jest kulminacja tej, tej pełni. A dlaczego ja tak się, że tak powiem, podjarałam, słuchajcie, tą pełnią, szczególnie dziewczyny tam samotne i w ogóle i te w związkach. Mieliśmy bardzo ciężkie układy na związki. Ostatnio dużo z Was marudziło, że się rozchodziło, że się tam pary rozpadały, że się różne dzi- dziwne sytuacje działy w Waszych związkach i tak dalej, i tak dalej. Że jakby tematy związkowe zeszły na plan gdzieś tam któryś, dlatego że nie była ta retro, ja nigdy nie umiem tego wymówić, retro, powiedzcie, jak się mówi to, retrogradacja. <laughs> Ja słuchajcie, ja już tyle razy się uczyłam tej nazwy i ja się tego w życiu nie nauczę. Ja, zresztą ja wiecie, mam pamięć e, fotograficzną, od dziecka nie lubiłam wykuwania, więc dla mnie to jest nazwa nie do przekroczenia. W każdym razie wiecie, o co chodzi. Więc ten Merkury teraz idzie do przodu, czyli wszystko ruszy do przodu. Ale wracając do tej pełni, <clears throat> słuchajcie, o, dziękuję Ci, Jolu, retrogradacja. Słuchajcie, jak przeczytam, to widzę, to, to wiem, jak to się <laughs> mówi. Kocham Was, jesteście wszystkie wykwalifikowane, naumiane, tylko ja to taka niedouczona, widzicie, z, z kwestii e, astrologicznej. No ale dobra, co, dlaczego chciałam opowiedzieć Wam o tej, e, troszkę o tej pełni, dlatego, dlaczego ona jest taka ważna i wykorzystajcie ją przede wszystkim e, w swoich związkach, bo i teraz Wenus e, działa i w ogóle, słuchajcie, większy powrót do związków międzyludzkich. Do, mogą się bardziej zacieśniać. To, co się gdzieś tam rozciągnęło, gdzie mieliście przeszkody i było Wam ciężko w tych relacjach, teraz możecie odczuć potrzebę bliskości, powrotu do tych związków, czyli ta, jakby to serce teraz wychodzi do przodu. Poza tym jesteśmy w rybach, ja jestem ryba, a do tego ta, ta Wenus. Słuchajcie, i możecie odczuć tą potrzebę bycia z kimś, potrzebę bycia w związku. <laughs> Ja też nie mam czasu, Małgosiu, na pitu pitu, a jednak weszłam chociaż na chwilę, no już tam marudziliście, że mnie nie ma znowu. Eee, więc staram się chociaż na chwilę tutaj wskoczyć dla Was. Cześć, Andrzeju.
Słuchajcie, i teraz e, ja się tutaj będę posiłkować nazwami, bo tak jak powiedziałam, ja mam problem z nazewnictwem e, i podejrzewam, że ja też źle odczytam, bo ja nie wiem, jak się wymawia te, te, te nazwy. Jak ktoś tam będzie wiedział, no to najwyżej poprawcie mnie, że to źle wymawiam. Ale o co mi chodziło? Chciałam Wam powiedzieć, że jest teraz, zaraz Wam powiem, że jesteśmy w takim, ta pełnia, yy, mój związek śpi, no to się obudzi. <laughs> Słuchajcie, ta pełnia <clears throat> znajduje się w obszarze nieba zwanym, no i teraz będę miała trochę problem z wymówieniem, to jest chyba to, znaczy ja Wam to przeczytam, jak się pisze, Purwa Phalguni, no tak to nazwę. I słuchajcie, jest to gwiazda, która jest często symbolizowana jako łoże małżeńskie. Też jest związana z owocami, dojrzałe owoce figi, które świadczą o, jak to powiedzieć Wam, albo podsumuję to inaczej, jest to gwiazda płodności, gwiazda siły życiowej. Słuchajcie, bardzo silna, cudowna energia. Poza tym w ten dzień w Indiach, czyli te wszystkie narody hinduskie, bardzo często albo biorą śluby, albo płodzą dzieci. Sam Shiva rozpoczął procesję taką, bo, bo u nich jest taka ceremonia związana ze ślubami, ale sam Shiva też zapoczątkował proces no, swojego ślubu, tak, w ten dzień, pod tą gwiazdą, czyli te, to pod tą gwiazdą płodności. Ta gwiazda, um, nie wiem, czy kojarzycie Boga Surya, to jest Bóg światła. Ja Wam często mówiłam, jak opowiadałam Wam o Bali, że powyżej tej Trójcy Świętej, czyli Shiva, Brahma i Vishnu, pojawia mi się często taki Bóg Słońca. On często mi się pokazuje na rydwanie złotym, z złotymi rumakami. I jest, jest to niesamowita energia, albo, albo czasami Wam się pokazywał w czasie medytacji jako wielka energia jak słońce. Wielkie światło, złote światło, że ciężko było patrzeć. Te osoby, które medytowały ze mną, to czasami macie rozmowę z nim. I ten, ten dzień jakby też był dniem jego ślubu, zaślubin z boginią księżyca, czyli z księżycem. E, czyli słuchajcie, bardzo, bardzo mocna energia e, tej pełni, bardzo fajna pełnia, typowo związkowa, płodności, tworzenia czegoś nowego, czyli nowe pomysły.
E, słuchajcie, to jest w ogóle w tradycji, w kulturze hinduskiej dzień, kiedy ludzie idą się obmywać do Gangesu, do świętej rzeki. Co prawda ona jest zanieczyszczona, no ale my możemy to zrobić mentalnie, że zbliżamy się do energii tego Gangesu. Ludzie się tam obmywają. Później jest taka ceremonia dobroczynności, czyli e, ofiarowują coś biednym czy osobom potrzebującym w celu na przykład wyrównania karmy, tak? Czyli bardzo, bardzo, bardzo niesamowite święto e, i duszy, i ciała, czyli takie odrodzenie, to jakby zjednuje Wam opiekę sił wyższych e, i możecie wyprosić to, czego, czego nie macie na tą chwilę. Um, może się bardziej, e, albo inaczej powiem, zwiększyć intensywność związków międzyludzkich. Przyjaźnie, związki, to jest to, co powiedziałam na początku, że to, co gdzieś tam ostygło, się rozjechało, ktoś nie chce się utrzymywać kontaktu, może być powrót, może być poczucie potrzeby znów e, zacieśnienia tych więzów, e, powrotu do jakiejś większej bliskości, czyli bardzo silna energia, też seksualna, słuchajcie, no bo to jest jednak, e, to by był dobry seks. Ja bym chyba z łóżka nie wychodziła, bym miała faceta. <laughs> E, słuchajcie, mm, to chyba... To, to jest w ogóle też okazja, żeby właśnie w relacjach, które gdzieś tam przycichły, ostygły, żeby je trochę podkręcić, nie? Silna energia, naprawdę wykorzystajcie, słuchajcie, ten, ten, ten jakby kulminacja tej energii jest jutro o dziewiątej. Jak chcecie, to ja Wam ten post jednak napiszę. Jak mi się uda, słuchajcie, będę miała chwilę, to ja Wam to rozpiszę i też Wam napiszę tą mantrę, którą warto sobie jutro o tej dziewiątej, a może zrobię medytację. <laughs> Nie wiem. Jutro mamy, w ogóle słuchajcie, ja zawsze jak robię warsztaty, ja nigdy nie patrzę, jaki jest, jaka jest energia. No i niesamowite, że akurat warsztaty anielskie w tak silną energię, więc te osoby, które się zapisały na warsztaty, no to ja Wam gratuluję, ponieważ będzie bardzo wysoka energia, bardzo silna energia. Eee, może, może, może być niesamowicie. <laughs> Może być niesamowicie, dlatego że to jest energia pełni i to jeszcze tak silnej pełni, nowych początków, czyli wszystko, co, co zaczynamy, no jest, no jest fajna, no. <laughs> Jeszcze nie wiem, czy wstanę, słuchajcie, jeżeli ja mam zacząć warsztaty o dwunastej, to ja nie wiem, o której bym musiała wstać, inaczej bym musiała wcześniej iść spać dzisiaj, żebym ja w ogóle była w stanie i jeszcze medytację zrobić, i jeszcze warsztaty cały dzień. Zajedziecie mnie normalnie. <laughs> A jeszcze, jeszcze mi tu zalegają sesje indywidualne. No co, co, co mam zrobić? Czujecie już, jaka silna jest pełnia, jaka cudowna jest pełnia, jaka niesamowita pełnia? Czy nie czujecie? Jak czujecie w ogóle wy? Jola, to już wczoraj stwierdziłam, że zrobię listę, jaki mój facet powinien być. No to już powinniście mieć określone, nie? Ja już, słuchajcie, bo tam pełnię już czuć dzisiaj, bo ja już cały czas czuję. Eee, witajcie, kochani. Ja już cały czas czuję tą energię tej pełni. Ja, ja, ja mam jakieś wrażenie, aby się miało coś wielkiego zadziać. Jak się dzisiaj, słuchajcie, e, szykowałam na, na, no bo będę robiła inicjację za chwilę. I słuchajcie, i się szykowałam, to ja się czułam, jakbym się na randkę szykowała. W ogóle jakaś taka, jakieś takie uniesione, taka, taka fajna energia. Ja się czuję po prostu jak na haju. Super jest po prostu. Ja uwielbiam ten stan. W ogóle energia jest niesamowita. Jeżeli macie poddenerwowanie, no to przyjrzyjcie się swoim emocjom i zobaczcie, co, co trzeba jeszcze uwolnić, co trzeba już, yy, czy jeszcze, jeszcze coś tam zalega, co już powinno dawno odejść. Jasia mówi, że oddała pamiątki, bo było sprzątanie jak na pannę przystało. I cudownie, ja też czuję potrzebę sprzątania, ale słuchajcie, nie mam kiedy. Po prostu nawet nie mam kiedy posprzątać. Um, może mi się uda w niedzielę coś tam odpisać. Sesje, słuchajcie, na razie są odłożone. Będę robiła sesję, jak wrócę z Warszawy. Będę robiła następny termin. Tam Ala jest pierwsza w kolejce. <laughs> Ala, pamiętam Ciebie cały czas. I będę styczniowe przelewy rozpisywać. Na razie, słuchajcie, wstrzymałam przyjmowanie na sesje prywatne, bo muszę się wyrobić z zaległości. A ja się czuję, jakbym była już zagnieciona, przygnieciona, zawalona. <laughs> Więc poczekajcie, prawdopodobnie dopiero od kwietnia będę robiła nowy nabór na sesje prywatne, indywidualne. No co mam zrobić? Nie rozdzielę się, słuchajcie. Bożenka, ja od wczoraj jestem happy, super. Edytka, Beatek, chcesz e, wcześniej zasnąć, to włącz sobie nagraną medytację i połóż je do medytacji. <laughs> Daria mówi, że ścianę odmalowała. No słuchajcie, ja mam taką potrzebę, już bym chciała balkon posprzątać i w ogóle kwiatki sobie zasadzić. No nie mam kiedy. Będę potrzebowała, może ktoś chce przyjść na barter mi posprzątać. <laughs> Eee, Małgosia, już wszyscy mają dość, krzyczą, żebym zeszła na ziemię, bo odpływam. Słuchajcie, no jest naprawdę cudowna energia. Aż ja najchętniej bym sobie gdzieś pojechała, e, po, poszwendała się, poczuła trochę świeżości, trochę energii Matki Przyrody, e, no ale niestety muszę pracować.
Agnieszka, ja mam pytanie z innej beczki. Po jakim czasie po pierwszym stopniu reiki można zrobić drugi? Jeśli miałam w lutym, to mogę się dopisać do marcowego kursu. Chybaś u mnie? Jakoś nie kojarzę twojego zdjęcia. Słuchajcie, dwójka, dwójka się robi, jak już się trochę popraktykuje. I w zasadzie się powinno poczekać. Trzy tygodnie do miesiąca, czasami się przedłuża okres oczyszczania, ale zazwyczaj macie szybko, bo ja, my was oczyszczamy. Akurat w, jak ja robię warsztaty, to jesteście oczyszczani. Oczyszcza najczęściej moja córa, bo jest mistrzem reiki. E, I słuchajcie, e, jak się was oczyszcza przed inicjacją, to tak długo aż nie trwa to oczyszczanie, ale średnio trzy tygodnie powinniście takie wziąć, żeby oczyścić siebie z jakichś emocji, przyglądać się sobie, co się zmienia i tak dalej. Więc no te trzy tygodnie, miesiąc, no musi minąć do drugiego stopnia, żeby robić. To jest takie już totalne minimum. Um, Fajnie by było, gdybyście chociaż trochę popraktykowali, chociaż kilka przekazów zrobili przed dwójką. Ja wiem, że wy się strasznie śpieszycie, bo za każdym razem pojedynce to wszyscy już chcą natychmiast dwójkę, bo tak fajnie, bo, bo fajna energia, bo, bo to, bo tamto. No ja wiem, że to jest fajne, ale, ale na spokojnie, no ten trzy tygodnie, miesiąc, fajnie by było. Aha, nie, no bo właśnie mi się nie kojarzyła twoja energia, żebyś robiła u mnie. Więc yy, no bardzo dużo osób do mnie przychodzi od innych nauczycieli teraz. No dobrze, coś tam jeszcze pisaliście, bo ja muszę już powoli, bo nawet śniadania nie jadłam. Mówię, a szybko wejdę do was. Iwonka mówi, że ją bo... wody, wody, wypi... wody pij więcej. Mirosława, nie mamy już, nie mamy już dzisiaj dobrze. Nie mamy. Aha, już dzisiaj dobrze. Wczoraj przeryczałam całe popołudnie, ale wylazłam jakby spod ziemi. No ja myślę, ty. Ula, pani Beatko, miałam kontakt z moją córką dwa dni temu i ona ma koronę i dzisiaj dziwnie się czuje, boję się, żebym nie spanikowała. Mam sześćdziesiąt siedem lat. Kochana, odsłuchuj sobie medytację. Wejdź sobie na mój YouTube, tam jest dużo medytacji z aniołami i sobie podnoś wibracje przez medytację. Tam, tam wrzuciłam Wam bardzo dużo medytacji, które robiliśmy. Więc warto sobie podnieść energię, medytując i prosić anioły. I oddaj lęk przede wszystkim. Oddaj aniołom lęk. Przede wszystkim Archaniołowi Michałowi. Poproś go, żeby zabrał od Ciebie lęk. Edyta, od wczoraj czuję napływ uczuć, tak jakbym zakochała się, mam, ee, nie wiem co tam masz, czego unikałam od dawna, szczególnie w roli głównej dawnego mojego ekspartnera. Słuchajcie, ja też się czuję, jakbym była zakochana, ale w ogóle nie jestem, wiecie, znaczy, e, ale takie czuję uniesienie, jakbym się szykowała na randkę, gdzie ja randki żadnej nie mam, taki wiecie co, jest taki fajny stan. Andrzej, co zrobiliśmy na śniadanku? Przestań, bo mi się zaczęłam łykać ślinę. To co? <laughs> Co ja bym sobie zjadła? Nie wiem, co bym sobie zjadła. Może jajko. E, no dobrze, co, co kochani, powiedziałam Wam, co miałam tam na szybko do powiedzenia. Jak chcecie, to Wam ten, tą pełnię opiszę jeszcze, ale słuchajcie, teraz już nie mam czasu, no muszę robić inicjację. Więc jak mi się uda, to Wam wieczorem jeszcze opiszę tą pełnię, albo w przerwie między inicjacjami, jak mi się uda. E, no chyba że nie potrzebujecie tego opisu, bo tam full ludzi pisze różne rzeczy na internetach, więc w zasadzie nie musiałabym. Słuchajcie, na razie nie przyjmuję nowych zleceń, słuchajcie, muszę się, muszę się wyrobić z tych styczniowych, bo jestem zasypana po prostu. Dajcie mi odetchnąć. Będzie, będę robiła prawdopodobnie nowe zapisy na nowe sesje dopiero od kwietnia. Przykro mi bardzo, ale słuchajcie, no nie jestem w stanie, no nie rozdwoję się. Jedno drzewo rodowe mnie kosztuje kilka godzin. Eee, poczekajcie. Marzenka mi się pyta, czy ma szansę dostać się na kurs teraz, ale jaki kurs, kochanie? Bo nie wiem, o, o który ci kurs chodzi, o anielski, czy chodzi ci o reiki? I który stopień? Dobrze, to ja jak ten, no chciałam, no chciałam zrobić to dzisiaj, ale mówię, dwa razy mi się skasowało, <laughs> się tak napracowałam, te, bo szukałam wam te mantry, chciałam wam zrobić te tłumaczenia mantr e, do tej pełni. E, I ten, no i no niestety mi się dwa razy skasowało, bo robiłam to na komórce, no, strasznie źle się robi na komórce, więc jak zdążę, to jeszcze zrobię wam dzisiaj, ale pewnie najwcześniej to wieczorem mi się uda zrobić ten opis. Dobrze, kochani, będę kończyć, chyba że macie jeszcze jakieś szybkie pytanie i wykorzystajcie tą energię pełni. Możecie sobie też, osoby, które są słabe, same chciałam powiedzieć, samotne, możecie sobie wizualizować, bo to są też nowe początki. Fajna jest ta pełnia. Eee, Agnieszka też na drugi stopień poproszę. Marzenka, reiki pierwszy stopień. Aha, na reiki. Słuchajcie, na reiki to jest termin na dwudziestego marca, a lutowy był w zeszłym tygodniu. My już, my już robimy inicjację. Jak chcecie poczekać, jest termin już marcowy yy, wykładu. Edyta. <laughs> Powodzenia z inicjacjami i zazdroszczę Twoim pupilkom dzisiejszej energii. No mają bardzo dobrą energię na inicjację, naprawdę. Chapeau bas. Te osoby, które się wpisały na dziś, to... Ee, <laughs> Ewelina. Słuchajcie, jest na mojej stronie, jest, ja chyba udostępniałam, zresztą, nie, nie udostępniałam? Czy udostępniałam, że jest zrobiony nowy termin, nie pamiętam, ale na pewno jest na stronie napisany nowy termin. Nie chciałabym, ja tam wyjątkowo dopisuję jeszcze do lutowego, jak ktoś chce sobie samodzielnie odsłuchać. Ty, Arek, się tam szykuj na inicjację, ty, i na przepytywanie, bo teraz to słuchajcie, ja robię e, sprawdzenie wiadomości, czy się przygotowali z teorii. Nie ma tak już. <laughs> No, e, co chciałam mówić, bo mi przerwał teraz Arek. A nie wiem, coś chciałam powiedzieć i mi Arek przerwał. Ech, dzieci mi napachniały śniadaniem, chyba faktycznie idę coś zjeść. No dobrze, kochani, to co? To uciekamy do pracy. Te warsztaty to, no aha, chciałam powiedzieć, że niektórzy specjaliści, którzy chcą się sami przygotować, odsłuchać streamy, które już były, no to ja tam, tam to czasami jeszcze dopuszczam do tej grupy, ale już bym wolała, żebyście poszli na marzec, bo ja już się gubię. Um, Beata, witam Panią Beatkę. Ile razy trzeba przejść oczyszczenie przez ten miesiąc do czasu drugiego stopnia kursu? Dziękuję za odpowiedź. Ile razy trzeba przejść oczyszczenie? Ty masz pracować z energią reiki. Masz robić sobie te rytuały oddechowe. Chociaż prze- przekazywać sobie energię. Chociaż robić sobie przepływ energii reiki przez siebie. To jest takie minimum, które rejkowiec musi robić. <laughs> Monika. Będzie trudne. Aha, i proszę mnie nie zagadywać, <laughs> bo wczoraj specjaliści mnie zagadywali, żebym nie zdążyła pytań zadać. <laughs> No zobaczymy. No może zrobię Wam rano tę medytację, ale to będzie, słuchajcie, z Bogiem Surya. Medytacja ze słonecznym bóstwem. Jak ktoś będzie chciał, to Was zapraszam. Bo już czuję, że jest bardzo silna energia. O Jezu, aż mnie ciary teraz przeszły, jak to powiedziałam. O Jezu, a kto poczuł? Jak pomyślałam, jaka ma być medytacja? Chyba ma być ta medytacja. Słuchajcie, wolałabym, żebyście się dopisywali na marzec już na reiki, bo ja nie, nie ogarnię was, kurczę, bo jak ja znowu dodam następny do inicjacji, to ja, nie, ja nigdy nie zacznę tych indywidualnych sesji robić. Oczywiście, Aneto, dla jedynki też będą pytania. Poczuliście tą energię, nie? No.
No ja też czuję. Bardzo mocno czuję tą energię. Szkoda, że nie mam aktualnie partnera. Byłby czad, iskry by szły. <laughs> No, dobrze kochani, to co? <clears throat> Życzę Wam wspaniałego dnia. Przygotujcie się na tą cudowną pełnię. Zwracajcie uwagę na związki międzyludzkie, które się Wam dzieją. Jak y, znajdę chwilę, to Wam opiszę wieczorem tą pełnię. Tam ktoś mnie bombardował, to też tam odpiszę. Ehm, I zmykamy. Sio! Ja wiem, że nigdy nie mogę od Was wyjść, bo Was lubię. <laughs> Sio! Cudownego dnia, kochani.